To pasiflora, ale jest jeszcze kuternoga, szałwia, pieroga, ulicznice.
Co tutaj można dostać?
Pierożki redańskie, specjalność zakładu, serdecznie polecam. A niech mnie, Wadgern w moim lokalu. Nie może być.
Skąd wiesz, że jestem Wiedźminem?
Żartujesz, a kto inny używa srebrnych głowni? Mahakamska robota, co? Będzie ze czterdzieści cali.
Elfi, specjalista od mieczy. Ty musisz być Eibhar Hattori.
Ha, no, wydało się, to ja.
Geralt z Rivii. Słyszałem o tobie wiele dobrego.
Miło cię poznać, Geralt. Czym mogę służyć? Może pierożka?
Mmm, dobre.
Cieszę się. Mogę coś dla ciebie zrobić?
Szukam dobrego miecznika. Znasz jakiegoś?
Ha! Nie sądzisz, że trzy miecze na plecach to będzie przesada?
Dobre, ale tak poważnie. Wykuwasz jeszcze coś czasem?
Szczerze mówiąc, rzadko. Teraz robię pierogi, z czegoś trzeba żyć. Ale tęsknię za miechem i kowadłem. Gdyby nie ten chędożony Van Horn.
Nie wiem, o czym mówisz.
Eh, nie będę klienta Wiedźmina podejmował pierogami. Chodź, pokażę ci coś.
Sporo tych mieczy i to nie byle jakich.
Dzięki. Zostawiłem sobie kilka sztuk na pamiątkę.
Szkoda, że już się tym nie zajmujesz, bo chętnie bym wymienił swój sprzęt na taką stal. Dlaczego ktoś z takim potencjałem babra się w cieście?
Bo to lepszy interes jest. Ale przede wszystkim bezpieczniejszy. W garmarzu nikt nie znika, nie zostaje kaleką.
Rozumiem. Ktoś kontroluje nowigradzki rynek kowalski.
Oficjalnie nie, ale wszystkie dostawy przechodzą przez Ernsta Van Horna, a on ponoć często grywa w karty z Tasakiem.
Kim jest ten Ernst van Horn?
Zaczynał skromnie, miał mały warsztat w dokach. Był jednak bardzo ambitny, wiedział, że nie może konkurować z innymi miecznikami na poziomie warsztatu, to szukał innych sposobów.
Innych?
Tutaj kogoś obrzucić błotem, tutaj wykupić długi za bezcen i przejąć, a jak trafiło na chędożonego nieludzia, to donieść władzom, że jest hawekarem.
Rozumiem, że właśnie w ten sposób się ciebie pozbył.
Nie poddałem się bez walki. Chodziłem do ratusza, pertraktowałem, okazało się, że bez sensu. Był już wtedy pod ochroną Tasaka, a w Novigradzie mało kto się porywa na Tasaka.
Nie próbowałeś się z nim dogadać?
Z Van Hornem? No coś ty, to kawał bezwzględnego gnojka. Albo grasz według jego zasad i płacisz mu procent, albo cię nie ma.
Rozumiem.
Ale wiesz, nie mogę narzekać. Pierogarnia daje świetny dochód, tylko że...
Tęsknisz za miechem i kowadłem. Nie próbowałeś załatwić dostaw z innego źródła?
Wszystkie kontroluje półświatek. Jakim ja jestem partnerem do rozmów dla tych bandytów? Chociaż... A może gdybyś ty pomógł mi z dostawami?
Mam ci załatwić dostawy niby skąd?
Wystarczy, że poszedłbyś ze mną na spotkanie. W charakterze ochrony. Swego czasu w sprawie dostaw żelaza pertraktowałem z człowiekiem króla żebraków.
No tak, on raczej nie przejmuje się embargiem Tasaka.
Tylko że on żądał jakiegoś chorego procentu. Ale może mógłbyś mi pomóc w negocjacjach? Spokojnie, nie chcę nic za darmo, dogadamy się.
Mógłbym na przykład wybrać sobie coś z tej kolekcji?
Zapomnij o tych śmieciach. Wykuję ci miecz, którym będziesz mógł zabijać bogów.
No nie wiem, nie chcę się mieszać w sprawki nowigradzkiego podziemia.
Naprawdę, przydałaby mi się pomoc kogoś takiego jak ty. A temu sukinsynowi należy się nauczka. Będę twoim dozgonnym dłużnikiem. Chcesz? Chcesz zbroję płytową? Załatwię ci. Może trebusz, katapultę.
Zgadzam się, ustaw nam spotkanie.
Doskonale. Spotkajmy się po zmroku. Przy żurawiu w dokach.